Mogę już grać.
Oczy całego świata są zwrócone na miasto Haran, gdzie dwa miesiące temu wybuchła epidemia nieznanej dotąd choroby.
Hmm.
Ciągle nie jest jasne.
Uważa, że powstrzymanie wirusa może wymagać podjęcia bardziej radykalnych działań.
Pytanie brzmi, czy w mieście pozostali jeszcze niezarażeni mieszkańcy, jak utrzymuje G R E?
Trzeba Residenta nagrać, ale nie wiem.
A jeśli tak, czy ministerstwo mimo to przeprowadzi atak bombowy mający na celu całkowite wyeliminowanie wirusa Haran razem z samym miastem?
Bo nagrałem dodatek, a samego Residenta nie nagrałem.
Niezależnie od tego, czy dzieła zniszczenia dokona wirus, czy ministerstwo, jedno jest pewne: dni Haranu są policzone.
Harany są policzone. No i co ty tam, Wojcio, grasz w Wiedźminka, to? Ja tam gram w Dying Light, trzeba nową fabułę zacząć i grać. Bo to tak nie może być. A ty jesteś Ror. Wiesz, że teraz cię słychać, nie? Bo włączyłem, że głos transmisji, znaczy na transmisji na odcinkach jest teraz twój głos. Rozegraj kampanię. Nowa gra. Normalny, trudny koszmar. Oczywiście normalny. No i gitara, zaczynamy gierkę.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii.
Dzisiaj taki dłuższy będzie. Trochę.
Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie.
Tak z pół godziny będę nagrywał gdzieś. A ty co, Wojciu?
Dane na temat celu. Wykradziony plik. Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Ten sobie Wiedźmina gra, nie?
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie.
Jaki ten Haran jest wielki, a my praktycznie będziemy w ten.
To jedyna możliwość kontaktu. Nie strać go.
Yy, tak naprawdę to tam będziesz chyba w trzydziestu procentach tego miasta.
Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście.
A ono takie wielkie.
Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Jestem agentem gier.
Kurde, tą cutscenkę, którą oglądałem już cztery razy. A muszę ją puścić na odcinku, no no jak to?
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Co ty tam, Wojtek, robisz? Co?
Otwórz te drzwi!
Ale mam rozgrywkę. Ale brzmi.
Uciekaj!
Ale głośność.
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
No. Wojtek. Uganda Knuckles. Wojtek, ty jesteś Knuckle.
Sam go uszczypnij.
Co to było?
Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął. Co? Znowu mrugnął. A co jeśli to zombie?
Czy jesteś Gestapo?
Uciekamy!
Kurde, znowu czwarty raz przechodzę Dying Light. No nic, no ale trzeba w sumie. To masz nowy strój, panczur, nie?
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci kiedy.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Co ty tam puszczasz? Jakieś... O, o, o. Jeszcze powiedz, że na TikToka nagrywa albo puszcza.
Cicho, walić cicho.
Ja.
Dostanie antyzynę Mira.
Ja i znowu te samouczki.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Ale beka z tych typów, nie?
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to dawno byliśmy
Wojtek, a ty tam grasz i co? Jaką masz zadanie? Jakie masz zadanie?
Twoja antyzyma kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Aha.
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Ale beka.
Nie jestem leniem.
No co mówi?
Zgadnij.
Kurde, dobra, nie wiem. Że lubi kobiety, które mają mózg czy coś?
Stary, jesteś genialny.
Idę po poręczy. Kurde.
Kto w ogóle wysyła tu samochód?
Ty jesteś łysy, nie? Czemu? Pies warczy mój. Idę drzwi zamknąć. O.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynasty? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Ej, Wojcio, Wojcio, Wojcio. Tak słucham? Nie mów słucham, bo cię tak słucham. Nie wiem, nudzi mi się trochę, bo już grałem w to cztery razy.
Jezu. Jak wielu ludzi umarło.
A to taki bonus odcinek wleci. Taki z dupy, bo nie miałem co nagrywać, ale no zrobiłem, bo a, nuda.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
I jeszcze jedno, jeden z tych ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antydynę, prawda?
Hej! Pomocy! Co jest?
Gaz rurę wziął ty. Czy jakąś rurę wodociągową bodajże. Czy zgadłem? Nie, to jest zwykła rura. Weź ty idź. Lejemy go.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie?
A, cholera! To mój...
Ty, piszą coś do mnie.
Mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
Cholera.
Czekaj, bo ktoś pisze.
Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Dobra. O. Co, nie możesz dobra mieć? Ty masz deca. Pomóż Markowi. Ty, ja muszę jeszcze z nim pogadać, a już i temu szukam jeszcze.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. No, szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
No to dobra. Telewizorek. Plamki. Yeah. Dangers. Nie, Quartines. O. Tu jest kupa. Mhm. Taśma. Wyjdź tu. Gwoździe. Alko. I co, już wróciłeś, czy nie wróciłeś? Weź, weź.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Fioletowy i ten. Co ci tam ktoś tak spami? Plany. Udar. Buz, burza piaskowa, cesarzowa, uciszacz, nocny łomot, haratacz dzielnicowy, nice.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Nice.
Ej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Wojciu? Kurde, ja bym sobie na dwór poszedł, ale nie będzie co robić. Czy jest gul i algul jest?
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe?
No, najlepiej wysadzić wszystko.
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Tak? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Ty masz pięć tysięcy ammo do digla.
Nie, nie jestem. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jay, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
No i co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No. To idę. Jak wywalił te drzwi agresywnie. Gdec jakiś. Dobra, gdzie jest ta skrzynka jakaś? Co ja robię? Stroje.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Na samą górę muszę jechać. O Jezus. O Jezus. Ugandankul.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
Ło.
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Wiem, debil. Nie jestem. Już grałem w tą grę cztery razy, oni mi dalej tłumaczą, jak się parkura robi.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Ja. Aha. Właśnie spadłem, ja rzecz pierwszy raz w grze, we wszystkich grach. Spadłem z tego. Z żurawia. I akurat teraz, nie? Jaki to jest nykl? Jak można tam nie wbić? To jest takie easy. Szto? No tu też nie chciał bić, to jaki nukl. Angle. Dam radę, dobiegnę. Jak ty jesteś Uganda Nukl. Uganda Nukl jesteś. Pa flagę zdobyłem. A flagę. O Jezus. Aha. Bardzo wysokość tam była. A nie widziałem aż takiej. Czekaj, plany sobie. No przecież wiem. Ale tam żadnego planu nie było. O, wreszcie.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło cię, zabije się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie.
Tylko on wyląduje w końcu na jakiś tych. A ciekawe, czy mogę stąd wyskoczyć i przeskoczyć wieżę. Chcę spróbować. Przeskoczyć wieżę! Da się. Pff. Cofa mnie. No dobra, to zróbmy już to. Ile on stopni zrobił?
Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Ta, zniknął, ty przebieg za róg i zniknął.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić. Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Kurde, a tu jest nukl.
Nieźle. Jak na nuba.
Ty w ogóle grasz jeszcze w Warface'a, typie?
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
No właśnie zauważyłem. Kurde. No, w typie, gdzie ty się łap? Co on zrobił? Aha, dobry jesteś. Pokaż mi, Nykl, co ty robisz. Wreszcie, przeskoczył to. Dobra. Szybko na speedwayu.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij.
A, tu nie.
Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Rzuć się na nukla.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
A, bo ja mam tu. Chyba. Tu. Doskoczę. Wiedziałem. I teraz nukl.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu.
Tak zawsze jest Wojciech.
Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ale punktu mi...
Co się ze mną dzieje?
Crane! Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Ja, co tu się dzieje? Ty dostał ataków na dźwigu. Na żurawiu. W ogóle w Wiedźminie da się farbować zbroję, wiesz o tym, nie? I masz na różowo, ty.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zombiakom.
Aha.
Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Da, tylko nie wiem, która jest godzina. A już chyba nykl powinniśmy kończyć.